Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Zagramy sobie dzisiaj w grę Apocalypse. Gra z dziewięćdziesiątego czwartego roku. No, sterujemy sobie tutaj śmigłowcem. No, to bardziej będzie demonstracja, bo gry na pewno nie przejdę. Więc teraz po tylu latach odpalam tą grę, masakra. A to, a, a to jest przy okazji pomysł, mówię, Retro Game Polska. Dzięki wujas rozmawialiśmy sobie na Facebooku i tak jakoś padł pomysł Apokalipsy. Dźwięku tutaj, kochani, użył Bruce Willis, którego każdy zna. Mi to zawsze Wietnam przypominało. Zresztą e, te dżungle sami, sami zobaczycie, że jest no, identyczne jak w Cannon Fodder. Gra na trzech dyskietkach. Fajna muza, klimatyczna. Moja Agniesia już poszła do pracy na szóstą. A ja dziś sobota wolna, więc zapodałem sobie giereczkę. Drugi dysk. Proszę cię bardzo. Mission one. Five twenty-five. Hmm.
Przychodzi jakiś weekend, jestem tak wyczerpany po tych nockach, że masakra. Okej, mamy tu ludziki od lewej. Jakieś gówno. Śmigłowce trzy, bombki, rakiety. To, to, to. Dobra. Lecimy najpierw, mamy jakiś zwiat. Coś tu strzeliło. A, to są te chyba takie działa, które trzeba je zniszczyć. Shit. Czy to dostaje? Jakąś rakietą? No dobra. To jest? Ciemność widziałem. Widzę ciemność. To chyba się... Aha. A nie ma ludzików. Czy te budynki trzeba zniszczyć? Nie pamiętam. Aha, trzeba. Dobra. Lądujemy. Ewakuacja. Go, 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 go. Fast man, go, go. A. No, chyba limit. Co jest? What the hell? Dobra. Bierzemy tego kilku i wypierdzielamy stąd. Ale misja ratunkowa, niech ich chuj. Poznam, gdzie byłem. O. A nie, to są przeciwnicy. Ja pierniczę, to tak się da zajść. Wszystko? Wszystko. Ohoho. Mam nadzieję, że swoich nie zabijał. Shit. No lipa trochę wyszła. W tą stronę to chyba nic nie będzie. No to w, no, w lewo.
Aha. Znowu poza ekran wyjechałem. Bez sensu. Aha, tu jest po prostu ludzików. Uratujmy chociaż kogoś. Nie wiem, co to było dalej. Dobra. Trz. O! Rakieta. A z tego budynku pewnie przeciwnicy. Czy nie? Też nie. Shit, gonga dostałem na hita. O, o, jeszcze żyje, widzicie. No nic, kochani, no to była prezentacja właśnie Apokalipsy. Nigdy tej gry nie przeszyłem, nie przeszedłem, ale pewnie mało kto z was przeszedł. No taka typowa właśnie helikopterkiem i strzelanka. Spróbujemy sobie jeszcze raz zagrać, bo przynajmniej chociaż coś wiem już na, na ten temat. Oczywiście no, do ostatniego komentarza się odwołując, że powinienem najpierw zagrać, wyczaić i tak dalej. Ale kochani, no ja po prostu chcę sobie tą grę poznać razem z wami. Te wszystkie emocje, które są związane, te zaskoczki. To, żeby nie było tak, że, że ktoś już rutynowo napierdzielał w to. A tych takich gameplay jest naprawdę masa, więc, więc ja nie chcę tak samo robić. Jak to ładnie bardzo Amiga Rules napisał, czysty spontan i czysta zabawa, tak? Ja tak samo chcę podchodzić. No właśnie, co jest, zginęli? Także nie oczekujcie ode mnie, że ja każdą grę przejdę, bo tak nie będzie. Są gry, które naprawdę umiem w nie grać, gdzie kocham i... O, pięknie, no chciałem z obrotu strzelić. Dobra, zaraz ten obraz zniknie.
Co do cholery. No nie, no. Hmm. Co to za ścinki dziwne. Teraz to naprawdę bez sensu było. O. <laughs> Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Myślę, że fajna gierka, ale no po prostu dla cierpliwych. No, typowa strzelanka. Dziękuję, do zobaczyska, trzymajcie się, hej.